To miksowy teatrzyk Yui. Yui, jutro zabierzecie do parku rozrywki, Juhu. O nie, deszcz. Jest okej. Okay. Możemy zabawić się w wirtualną grę, którą stworzyłem. Super. Ops, y, najpierw muszę skończyć moją pracę. A niech to. Ciągle pada. Chyba wezmę się za lekcję. Uwaga, niech mi pójdzie łatwo. Ok. Ok, włączam akces do komputeru. O nie! Co tu się znowu dzieje? Ten zepsuty komputer jest do niczego. E co? Ale. No Ki ty jesteś? Ty mówisz? Co ci się stało? Wreszcie, dotarłem do ekranu. Ty... Zaraz! Ja Cię widziałam czyj w szkole. Nazywam się IR. IER? Jestem ko... yy, poza z Jestem instalatorem komputery. To ty. Yy, Nareszcie jestem Wolny. Yy, yy, yy. Proszę Proszę nie iść tego komputera Panie koju. Skąd wiesz, jak mam na imię? się tej informacji. Nie było proste. Ale e, udało mi się, była pani komnetu. I teraz proszę nie mi wystukiwać e, między klawiszami tego pi-pi pip, bi. Pip. Panie tylko Jui! Panie Tko musimy iść! Iść? Gdzie? Do, do, do komputerowego świata! Do komnetu, co? E, ale dzisiaj wolą mnie nogi! E, jak ja wyjść do komputera? Panie tylko tak? E, nie wcisnąć klawisz e, Okej. Okay. I proszę wyciągnąć lewą rękę do góry. Okej. Okay. Tak? Jest dobrze? Ej, to przecież ja. Ja za... w ser. Kup, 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 kup! Mogę być do tutaj w komputerze? Ściśle mówiąc, tak. Groser na pewno już coś pluje. Groser? Groser to program komputerowy, który kiedyś znajdował się w centralnym komputerze komnetu, ale nauczył się myśleć samodzielnie i teraz planuje podbić cały wirtualny świat i przejąć kontrolę nad ludźmi. się jak jako już komputerowy? ale ty chyba nie jesteś się tym. E, co ty mówisz? E, my osiem programów zostaliśmy stworzeni, by powstrzymać Grosera. Ja jestem instalatorem. Czyli ty i twoi przyjaciele macie zatrzymać Grosera. Wow. Hej, jesteś w galaktyce, super! Zaczekaj! Skąd jesteś w się zabawić? Nie możemy się teraz bawić! A co w tym surowo chciałam się łabić. Kto wie, jaki występ te wykonuje teraz? Groser? Graser, Groser! A to w ogóle istnieje? No! oczywiście, że tak! Co to w ogóle jest? A w ogóle tu kim ty jesteś? Komputerowym shopem! Nie jestem shopem! Jestem instalatorem! Czy to jest instalator? Instalator? Program profesora? Teraz spadnie w moje ręce. Nie, co? Ty. Dobrze. Co się dzieje? Trojan rozprzestrzenia się. Pawiat? Och mój tata, koszki, że tak. Nie, trojan! Pawiat! Nie, nie, nie pawiat! Trojan! Nie dobrze, Jemy. Hej! Tata! Nie, zaczekaj! To mój tata! Nie mam czasu, szybko! Ten koń jest zbyt duży, coś podobnego działo się w zeszłym tygodniu. Skończymy to później, Znajdźmy to źródło kiedy indziej. Nie możemy pozwolić, by to się rozszerzyło, ale nic nie możemy zrobić. No, chodźmy stąd. Och, nie, nie mogę tego zdjąć, o nie, ja też nie mogę wrócić. Co tu się dzieje? Zdobyłem dostęp do... do, do systemu. Już nie. Proszę, żebym miała ten program. Staram z niego deser. Wydilejtować! Wykasować go! To jeszcze zniknie? A co jest jest z nami? Ty i ja też ta zawsze znikniemy. Panie, tylko Każdy, kto tu jest. Bo ci którzy tu, tu pracują. Tata! Mój tata też tu jest! Tata? A wiecie, jak to twój tata. Tak! Ten program o, został o, jesu, stworzony przez firmę, w której pracuje mój tatuś. Wśród jego współpracownicy też przestało istnieć. E, oni mogą zdjąć swoich wirtualizacji co tu w To okropne! Witam w programie profesora. Jesteś sługą grosera. Tak, nazywam się Warwolf. Ech, y Wkrótce zniszczone ja zostaną wszystkie najnowsze programy komputerowe i oddalone zostają osiem progów kolorsora. Okej, okay, nie! Ten jest już tych wszystkich głowach! pokaż mu co pytasz? Niemożliwe. Ja jej nie zostałem o sposób, żeby walczyć. Nie pokonam go. Ale mówiłeś, że ty i twoje osiem przyjaciół stałeś się stworzeni, żeby powstrzymać grosera. E, tak, bo ja chciałem, żebyś to ty mi pomogła. Ja mam zatrzymać gościa? Tak. Proszę cię. Hm? Co? Po co tobie co Czego ty ode mnie oczekujesz? No w końcu twój status jest w niebezpieczeństwie, prawda? Ale jak się mam w ogóle walczyć? Potrzebujemy coś, co mogłoby dać w tym pomóc: kostium żywiołów. Pasowałby mi, ale czy od do walki? O to chodzi. Idealnie. Mogę w funkcji mojego realstatu, by załadować ci już na co i broni. Ja będę się przemieniać? Super. to zawsze chciałam w Super Gotenka mu się transformować. Matko. Dobrze. W porządku, Pajelko Yui? Tak, jest festniczny. Skopiuję go i przy... Skopiuję go i przystosuję do samoobrony, bocy i innych zdolności. Skan kompletny. Teraz pani, dziękuję. Kościół brzmiął dal w